Witam Was na kolejnym odcinku na kanale Sport i Biznes i dzisiaj dowiecie się, dlaczego niektóre dobrze prosperujące biznesy upadają. A więc dlaczego i co powoduje, że dobrze prosperujące biznesy upadają? Czasami można zauważyć przedsiębiorcę, który naprawdę działa na bardzo wysokich obrotach, rozwija biznes, skaluje biznes, zatrudnia ludzi, ma świetny marketing i w którymś momencie ten biznes upada. Po kilku latach on nie jest już na takim samym poziomie, nie ma rozwoju, nie ma skalowania, nie ma poziomu i biznes upada. Co powoduje, że tak się faktycznie dzieje? Obserwowałem wielu, wielu przedsiębiorców, którzy faktycznie mieli świetne biznesy, ale w którymś momencie czegoś zabrakło, coś zrobili inaczej. Również słuchałem ostatnio kilku podcastów, które właśnie mówiły o tym, co powoduje, że przedsiębiorcy, którzy mają chęć, mają moc, mają energię, mają pojęcie biznesowe, rozwijają biznes i w którymś momencie ten biznes upada. Więc rozpisałem sobie tu kilka takich podstawowych elementów, które ja zauważam, które z reguły są problemem, ponieważ faktycznie, kiedy jesteś nowym przedsiębiorcą, rozwijasz biznes jako nowy przedsiębiorca, a tylko 4% nowych przedsiębiorców jest w stanie utrzymać się w biznesie przez pierwsze 5 lat. Tak naprawdę 20% nowych przedsiębiorców jest w stanie utrzymać się przez pierwsze 2 lata, następnie kolejne 20% z tych 20% jest w stanie utrzymać się w biznesie przez kolejne 3 lata, więc to nam daje 4%, tylko 4% nowych przedsiębiorców jest w stanie utrzymać się w biznesie 5 lat. I niektórzy z tych 4% nadal w którymś momencie odpadają. Biznes im upada. I właśnie większość z tych 4% to są właśnie ci, którzy dobrze prosperują, na dobrym poziomie i w którymś momencie upadają. Te 4%, kiedy uruchomią swój biznes, mają moc, mają energię, mają chęci, harują po kilkanaście godzin dziennie, wkładają 70-80 godzin pracy, nie myślą o wakacjach, nie myślą o zachciankach, nie myślą o stylu życia, nie myślą o jakichś wyjazdach, o zakupach, o czymkolwiek, myślą o biznesie.
Naprawdę mają mnóstwo, mnóstwo energii, chęci do działania, żeby rozwinąć ten biznes, szukają rozwiązań, inwestują, wzloty i upadki, tak to, jak to jest faktycznie w biznesie, ale utrzymali się, mają dobrze prosperujący biznes, są w tych 4%, czyli przetrwali w biznesie przez 5 lat, ale w którymś momencie ten biznes już nie funkcjonuje. Co się dzieje? No właśnie to, co robili na samym początku i to, co doprowadziło ich do tego momentu, o tym zapominają i to przestają robić. Pierwsze na mojej liście, czyli zaniedbują siebie i biznes. Wiecie, jeżeli ktoś chce mieć więcej energii i chce pracować nad biznesem, pracować długie godziny, to ogólnie o siebie dba. Wstaje wcześnie, zdrowo się odżywia, możliwe, że trenuje, tak aby wyciągnąć z siebie i swojego organizmu jak najwięcej, ponieważ potrzebuje pracować po kilkanaście godzin dziennie, czasami 7 dni w tygodniu, czasami miesiące i lata ciągną tak praktycznie bez przerwy, aby rozwinąć biznes. I wiele osób naprawdę mocno się w to angażuje przez długi, długi okres czasu. Więc zaniedbują ogólnie siebie, zaczynają chodzić do restauracji, zaczynają dłużej spać, wstawać o różnych porach, nie mają tak zorganizowanego dnia jak wcześniej, po prostu odpuszczają, zaniedbują siebie i biznes. Nie są aż tak bardzo zaangażowani w biznes jak wcześniej. Inne godziny pracy, częste wakacje, restauracje, wydawanie pieniędzy na zachcianki, to wszystko, co robią, czego wcześniej nie robili. Tracą kontrolę nad biznesem i tracą kontrolę nad budżetem biznesowym i prywatnym. Tracą kontrolę. Po prostu kiedy biznes się rozwija, oni dobrze zarabiają, dobrze im się żyje, podnoszą swój styl życia, wydają pieniądze na rzeczy, na które wcześniej nie wydawali, natomiast nie mają bardzo szczegółowo określonego budżetu. Nie wiedzą dokładnie, ile biznes zarabia, jaki ma wzrost, ponieważ trochę zaniedbali biznes i swoje zaangażowanie w biznes. Teraz wydają pieniądze, ponieważ pieniądze się pojawiają, natomiast tracą kontrolę nad tym, ile pieniędzy wydają na życie prywatne i podnoszenie stylu życia do tego, co mogą wydać. Tak samo tracą kontrolę nad budżetem biznesowym. Pracownicy przejęli tą kontrolę, możliwe, że jest dosyć duża rotacja, szef czy właściciel, czy założyciel już nie jest tak mocno zaangażowany w biznes jak wcześniej, nie zna informacji, nie zna szczegółów, nie ma kontroli nad budżetem.
Brak rozwoju. W tym momencie, no nie tylko w tym momencie, ale ogólnie w biznesie, jeżeli ktoś posiada biznes, to wie, że nie ma możliwości, aby stać w miejscu. Jeżeli stoisz w miejscu, to się cofasz. Takie są zasady w biznesie, ogólnie w życiu. Jeżeli się nie rozwijasz, jeżeli nie jesteś lepszy w tym, co robisz, to się cofasz. I ktoś inny cię zacznie wyprzedzać, konkurencja, ponieważ cały świat idzie do przodu, więc musisz się rozwijać. Jeżeli nie masz chęci i zaangażowania i kontroli nad biznesem i nie inwestujesz, nie szukasz nowych rozwiązań, nie pracujesz nad tym, żeby biznes był coraz lepszy, to stoisz w miejscu i automatycznie się cofasz. Styl życia, alkohol, hazard, imprezy, kobiety. To jest jeden taki, nie wiem czy z głównych powodów, ale faktycznie taki jeden z powodów, dlaczego przedsiębiorcy, którzy dochodzą do jakiegoś poziomu, do dobrego poziomu, zaczynają zaniedbywać siebie, biznes, tracą kontrolę, brak rozwoju, ponieważ energia jest kierowana ku podniesieniu stylu życia. Wydają więcej pieniędzy na osiągnięcie lepszego stylu życia niż ogólnie na biznes. Lepszy styl życia, możliwe, że są to faktycznie więcej imprez, więcej wakacji, regularnych wyjazdów, weekendy, spotkania ze znajomymi, możliwe, że przy butelce wina, regularnie, niestandardowe godziny pracy, możliwe, że w biurze was jest ktoś, was, może nie was, ale mówię o kimś, jest dużo rzadziej niż wcześniej. Możliwe, że te dni w biurze są raz na jakiś czas. Możliwe, że wcześniej było to kilkadziesiąt godzin tygodniowo, 70-80 godzin tygodniowo, możliwe, że teraz to jest jeden dzień w tygodniu. Koncentrujemy się na podniesieniu swojego stylu życia, tracimy kontrolę, tracą kontrolę nad budżetem biznesowym, prywatnym. Energia jest skierowana zdecydowanie w złym kierunku. Inwestują w styl życia, za dużo w styl życia, a za mało w biznes. Czyli pieniądze, które zarabiamy, które zarabiają może, w takiej formie powinien to powiedzieć, pieniądze, które zarabiają, inwestują, nie tyle inwestują, ponieważ inwestycją można nazwać coś, co no, w czymś pomnożymy pieniądze, ale przynajmniej próbujemy. Tutaj to w ogóle nie jest jakby inwestycja, nie możemy tego nazwać inwestycją, ale jest to wydawanie pieniędzy na to, żeby podnieść styl życia, a nie w rozwój. Zapominamy o marketingu, zapominamy o procesach sprzedaży, zapominamy o szkoleniach ludzi. No przecież biznes prosperuje na jakimś tam poziomie przez jakiś okres czasu, przez kilka ostatnich lat, to nic się nie stanie, jak ja trochę odstąpię od tego biznesu, może trochę odciążę siebie i zostawię ten biznes, ponieważ on powinien być samodzielny. No nie tak to działa. Jeżeli Ty jako założyciel aktywnie zarządzasz biznesem i nie masz później kogoś, kto faktycznie będzie rozwijał ten biznes jako własny biznes, nie wiem, może jakiś udziałowiec, pracownik, który przejmie kontrolę, możliwe, że zatrudnisz w końcu prezesa, menadżera, który faktycznie będzie rozwijał i ale ty to obserwujesz, jesteś w 100% zaangażowany, wiesz, czy biznes idzie w dobrym kierunku, nie tracisz kontroli, nie tracisz kontroli, ponieważ menadżer, czy dyrektor, czy prezes dzisiaj jest, za miesiąc może go nie być. Różne mogą być sytuacje, ktoś zmieni zdanie, może się nie dogadacie, możliwe, że dostanie lepszą ofertę pracy, po prostu odejdzie, otworzy własny biznes. Różne są sytuacje, więc jeżeli Ty stracisz kontrolę, odejdziesz trochę od biznesu, zajmiesz się czymś innym, budujesz styl życia i dojdziesz do któregoś poziomu, że faktycznie już jesteś innym człowiekiem. To nie masz tyle mocy, energii, co wcześniej. To nie jest tak jak w tych pierwszych 5 latach, że Ty koncentrowałeś się mocno na biznesie, spędzałeś mnóstwo czasu, nie interesowały Cię imprezy, alkohol, kobiety, hazard, to Cię nie interesowało, ale obserwowałeś też, no jeśli miałbym więcej pieniędzy, to możliwe, że spędziłbym je trochę, poświęciłbym trochę gotówki na tego typu styl życia, bo możliwe, że Ci się ten styl życia podoba. Możliwe, że weszłeś w złe grono, w złe towarzystwo, które może miało wpływ na to, co robisz teraz, w jaki sposób. I zacząłeś się angażować, tracić energię w tym kierunku. I w tym momencie, aby wejść powrotem w ten tryb, w którym byłeś na samym początku, będzie bardzo trudno. Musisz się całkowicie przeprogramować, przeorganizować. Możliwe, że już jest za późno. Możliwe, że biznes urósł do takiego poziomu i zaczął się cofać, że nie ma odwrotu. Po prostu Ty się tak mało w ten biznes angażowałeś, że w którymś momencie nie jesteś w stanie biznesu uratować, ponieważ straciłeś kontrolę, nie jesteś zaangażowany, dużo mniej godzin, nie wiesz tak naprawdę w tym biznesie, co się dzieje. Nie znasz budżetu, nie znasz procesu, procedur, tych, które były wdrożone. To wszystko już nie jest skuteczne. Możliwe, że było brak rozwoju, brak progresu przez ostatnie 2-3 lata. Zaniedbałeś to, zaniedbałeś siebie, zaniedbałeś biznes i teraz, nie mając kontroli, biznes upada. Biznes upada i faktycznie Ty nie jesteś w stanie go uratować. Więc moi drodzy, jeżeli rozwiniesz biznes, osiągasz sukcesy, jesteś jednym z tych 4% przedsiębiorców, którzy są w stanie przetrwać przez te 5 lat.
Nie zwalniaj. Musisz mieć dalej plan na kolejne 5 lat. Dalej musisz mieć strategię, dalej musisz być w biznes zaangażowany. Ja, rozwijając biznes i poświęcając 70-80 godzin tygodniowo przez pierwsze 5 lat, robię to w tym momencie również na podobnym poziomie. Tak, jest sztab ludzi, tak, pewnie mógłbym trochę odejść od biznesu, może tak mocno się nie angażować. Biznes jest samodzielny, robiłby nadal progres. Są ludzie, którzy są w stanie ten biznes dalej prowadzić, zarządzać nim, robić progres, mieć rozwój i faktycznie się nadal, nadal rozwijać. Natomiast dalej mam kontrolę, ja dalej raz, że chcę się angażować w biznes na takim poziomie, jakim się angażuję, poświęcam na to bardzo dużo czasu, ale również siebie rozwijam, ponieważ im biznes jest większy, im działamy na wyższym poziomie, tym ja muszę być lepszy w tym, co robię. Więc jeżeli ja zostałbym na poziomie, jakim byłem 5 lat temu, ten biznes praktycznie by nie mógł teraz istnieć. Ponieważ moje kompetencje by jakby nie dorastały do tego, co reprezentuje w tym momencie biznes. Możliwe, że ten biznes by urósł jakoś organicznie, naturalnie sam do tych rozmiarów, ale w którymś momencie zderzylibyśmy się ze ścianą, już nie ma mocy, aby przedrzeć się dalej, więc założyciel, ja jako założyciel muszę cały czas się rozwijać, poświęcać bardzo dużo czasu nad biznesem. Ja nie mówię, że zawsze będę pracował po 70-80 godzin tygodniowo, ale mam cele, które chcę zrealizować, bardzo dynamicznie się rozwijamy i na pewno będę postępował według tych działań tutaj, tylko jeżeli odstąpię troszeczkę od biznesu, będę miał ludzi, którzy przejmą całkowicie kontrolę, natomiast ja będę odgórnie dalej monitorował biznes i będę w biznes na jakimś poziomie zaangażowany. Więc jeżeli jeszcze nie jesteś na takim etapie, musisz się upewnić, że biznes idzie w dobrym kierunku, przekażesz kontrolę ludziom, którzy są kompetentni, którzy już współpracują z Tobą od dłuższego czasu, natomiast Ty nigdy nie zaniedbasz siebie i nie zaniedbasz biznesu. Nadal będziesz w to zaangażowany i będziesz nadzorował biznes na odpowiednim poziomie. Na odpowiednim poziomie, możliwe, że jest to 10 godzin tygodniowo, no ale na odpowiednim poziomie, aby mieć pełną kontrolę, albo jeśli trzeba, wstąpić z powrotem do biznesu, przejąć zarządzanie i pociągnąć biznes dalej. Moi drodzy, mam nadzieję, że materiał jest wartościowy. Jeżeli tak myślicie, dajcie komentarz jakikolwiek, <laughs> udostępnijcie go dalej. Jeżeli jeszcze nie udało Wam się subskrybować, subskrybujcie kanał i gdzieś tu jest dzwoneczek, który przypomni Wam o kolejnych materiałach, które ukażą się na kanale Sport i Biznes. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do następnego.